Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Borys Tynka, jestem autorem kilku książek o Ukrainie, głównie o Odessie. Jedna z książek to Odessa dla romantyków. Książka została wydana przez polskie wydawnictwo e-bookowo. Wcześniej napisałem jeszcze przewodnik po Odessie, który został wydany przez ukraińskie wydawnictwo Folio z Charkowa. Książka ta została przetłumaczona na język ukraiński. No, cieszy się powodzeniem wśród zarówno polskich, jak i ukraińskich turystów, którzy odwiedzają Odessę. Ja, szanowni Państwo, jestem również pilotem wycieczek, jestem przewodnikiem po Odessie, certyfikowanym przewodnikiem po Odessie. Oprowadzam również polskie wycieczki po katakumbach. No cóż, tak się złożyło, że 23 lutego trafiłem do Odessy. 24 lutego, wszyscy Państwo wiecie, rozpoczęła się napaść wojsk rosyjskich, Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Ja kolejne 3 miesiące spędziłem w Odessie, koordynując, organizując pomoc humanitarną z Polski. Ta pomoc humanitarna była dowożona na granicę rumuńsko-ukraińską. Tam jest przeprawa promowa na Dunaju Isakcza Orłowka. No cóż, Odessa była wówczas szczególnym miastem, może nie była tak atakowana jak Kijów, Charków czy choćby Mariupol, ale jednak mimo wszystko było bardzo często słychać alarmy bombowe, no rakiety oczywiście też spadały na Odessę, głównie na obrzeża. Całe miasto było zabezpieczone barykadami, jeżami przeciwczołgowymi. No, miasto zupełnie inaczej wyglądało jak to, które kojarzy turysta odwiedzający Odessę choćby latem. O tym wszystkim chciałbym Państwu odpowiedzieć podczas spotkań autorskich. Serdecznie zachęcam do organizacji tych spotkań. Podzielę się zarówno wiedzą na temat miasta, ale właśnie opowiem o tych 3 moich miesiącach ostatnich spędzonych w Odessie. Myślę, że to też będzie dobry powód do tego, aby zaapelować może o kontynuowanie pomocy humanitarnej. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego.